Cześć, witajcie widzowie w kolejnym odcinku na tym kanale, a dzisiaj recenzja zestawu Lego Ninjago 71768, czyli Złoty Smoczy Motocykl Jaya. Zapraszam do oglądania. Zestaw ten kosztuje katalogowo około 90 zł i można go za tyle mniej więcej wyhaczyć właśnie na jakimś Allegro czy też gdzieś indziej. No i w ogóle jest z nim taka troszeczkę dziwna sytuacja, jeżeli chodzi o właśnie kupno tego zestawu, ponieważ pamiętam, że właśnie kiedy wyszły zestawy z 16 sezonu Ninjago, to właśnie ten jeden zestaw był bardzo ciężko dostępny i dopiero potem jakoś mniej więcej na Allegro to trafiło, kiedy po prostu sprzedawcy wykupili go prawdopodobnie z oficjalnego sklepu Lego. Dlaczego tak jest? Nie mam bladego pojęcia, ale jeszcze w żadnym sklepie stacjonarnie go nie widziałem, dlatego dopiero teraz mam go w swojej kolekcji, ale lepiej późno niż wcale. W zestawie oczywiście otrzymujemy dwie minifigurki, jakim to jest właśnie jeden kolejny wojownik, oczywiście Gemstone'u oraz naprawdę świetna minifigurka Złotego Smoczego Jaya. No i tutaj oczywiście pudełko naprawdę wygląda świetnie, bo z boku mamy te wszystkie wystające kryształy, napis Ninjago, oczywiście tu również mamy ten nowy symbol z 16 sezonu, rzecz jasna. Od boku to wygląda tak, z drugiego boku następująco, od góry już widzieliście, a z tyłu jeszcze mamy oczywiście pokazanie funkcji bawialnej, która to w zestawie tym jest troszkę taka licha, bo tylko i wyłącznie możemy sobie tutaj kłapać tą powiedzmy szczęką tego <laughs> motocykla, ale tak to mniej więcej wygląda. W zestawie poza figurkami i motocyklem mamy jeszcze tego pająka, który pojawił się właśnie w serialu i to jest bardzo fajne ogólnie, że właśnie pająk z tego zestawu w serialu się pojawił, bo jest to dość w sumie no ciekawe, tak, bo właśnie w zestawach czasami mamy takie wypełniacze, które po prostu no nie mają po co pojawiać się w serialu, a tutaj jednak tak się stało. A dobra, bez przedłużania już sobie wyciągamy oczywiście zawartość tego tutaj opakowanka. Możemy je sobie już zamknąć, aż mi się ten statyw zatrzęsł, chyba już nic w pudełku nie ma. No oczywiście możemy sobie teraz zobaczyć zawartość tego oto opakowania. Mamy rzecz jasna instrukcję, która tutaj akurat wygląda całkiem fajnie, w sumie ten render się prezentuje, więc akurat nie będę narzekał, a z tyłu jeszcze oczywiście mamy raczej jakieś tam reklamy innych rzecz jasna zestawów i w swojej kolekcji mamy również Kryształowego Króla, Smoczego Złotego Odrzutowca Zane'a oraz oczywiście krążownik Kola. Wszystkie te zestawy na kanale się już pojawiły, ich recenzji możecie zobaczyć właśnie na moim kanale od kilku miesięcy, natomiast innych zestawów jeszcze w sumie nie wiem, jaki jeszcze zakupię, bo mam już w sumie połowę zestawów, mam 4, a jest w sumie ich 8. Zobaczymy, który jeszcze trafi do mojej kolekcji, czy w ogóle jeszcze jakiś trafi, ale wydaje mi się, że może ta świątynia Kryształowego Króla trafi do mojej kolekcji. Nie wiem, zobaczymy, co tam po prostu przyniesie mi życie, tak? Poza zestawem oczywiście, w sensie poza instrukcją, mamy oczywiście naklejki, które w tym zestawie akurat są tylko i wyłącznie 3, więc całkiem spoko. Mamy też taką jedną większą oponę, jedno takie kółko, w sumie dość ciekawe, temu się też potem przyjrzymy. No i oczywiście mamy też ten woreczek ze złotymi broniami, które w tym sezonie się pojawia. Ja mam oczywiście kosę wstrząsów, miecz ognia oraz oczywiście nunchako piorunów i też oczywiście <laughs> shurikeny lodu. Tak to nie jest wygląda. I mamy również 3 woreczki z klockami, także ja sobie idę to budować i widzimy się już za chwilę, kiedy ten zestaw oczywiście sobie zbuduję i lecimy z recenzją.
Zestawik już zbudowany, ale jak to zwykle u mnie rozpoczniemy sobie od minifigurek i może od prawej tym razem, czyli od złoczyńcy. Jest to oczywiście kolejny wojownik do armii Vengenstone'u w mojej kolekcji. Jest to już w sumie czwarty wojownik właśnie w moich zbiorach, więc się cieszę, że po prostu kolejny właśnie do nich dołączył. Jeżeli chodzi o nadruki, to naprawdę jest to świetnie wykonane. Mamy oczywiście te przejrzyste elementy, na przykład tutaj nóżkę, a tutaj oczywiście rączkę. Z tyłu to wygląda tak, no i naprawdę świetny odlew główki, który możemy sobie nawet zrobić 360 bez ściągania jej. No i od spodu wygląda to tak. Ja naprawdę czekam, aż te figurki pojawią się w magazynie i będę mógł sobie ich nazbierać, bo naprawdę prezentują się świetnie. I jeszcze to naprawdę przepiękna po prostu kryształowa szabla. Natomiast zdecydowanie lepszą tutaj minifigurką w tym zestawie, tutaj się po prostu nie oszukujmy, jest złoty smoczy Jay. I szczerze, do tego czasu, do tego momentu właściwie, moim ulubionym smoczym ninja był Cole, którego mam z zestawu właśnie ze szybowcem Zane'a. Ale teraz zdecydowanie najbardziej podoba mi się Jay, no bo po pierwsze, zobaczcie, jak to świetnie tutaj po prostu lśni i też naprawdę genialnie wyglądają te pioruny po prostu na torsie oraz na nóżkach, no to jest wręcz cudowne. W ręce oczywiście dzierży on te nowe nunchako piorunów, które wygląda no w sumie nawet nie najgorzej, jest to coś ciekawego, a jeżeli chodzi o same nadruki, to naprawdę jest po prostu świetnie. Oczywiście mamy też te jego ogromniaste skrzydła. No i ta figurka co prawda pojawi się w magazynie, znaczy no w książeczce od Amitu, ale będzie ona w tej formie, czyli po prostu bez skrzydeł, co zdecydowanie jest dużym minusem w przypadku tych minifigurek. A naprawdę maska prezentuje się świetnie, a pod spodem jeszcze naprawdę fajna główka, która też pojawiła się wcześniej w Spinjitzu. No i pod spodem mamy naprawdę genialne nadruki, no zobaczcie, jak to po prostu świetnie wygląda. Ten naprawdę genialny kolorek na tym granatowym tle, no i jeszcze z tyłu ten znak Jaya, dodatkowo żółte właśnie przezroczyste elementy i jeszcze właśnie jego takie dość ciekawe pastelowe jakby rączki. Naprawdę jest to świetna minifigurka i szczerze jest to w sumie taka troszeczkę ironia, że jakby w najtańszym zestawie z tego sezonu mamy chyba w sumie moim zdaniem najlepiej wyglądającą minifigurkę smoczego ninży. W sensie ja mam teraz trzech ninja z czterech, bo jeszcze nie mam Zane'a, ale jak dostanę Zane'a, to właśnie wtedy powiem wam, który mi się najbardziej podoba. Zresztą wszyscy wyglądają świetnie, aczkolwiek ten Jay chyba właśnie przebija ich wszystkich, no bo na drugi po prostu naprawdę świetne i kurczę, ta minifigurka naprawdę zrobiła na mnie fenomenalne wrażenie, ale oczywiście nie samymi minifigurami człowiek żyje, także przejdźmy sobie teraz do konstrukcji. Jednym z naprawdę wielu plusów Crystalize jest to, że właśnie w samym serialu pojawił się ten oto pan, czy oczywiście Pająk, który właśnie był w jakimś jednym z pierwszych odcinków właśnie 16 sezonu i bardzo fajnie, że uwieczniono tą postać w serialu, ponieważ właśnie bardzo często jest tak, że takie mniejsze konstrukcje od złoczyńców po prostu nie pojawiają się w serialu i po prostu o nich zapominano, a tutaj jest to naprawdę świetnie wykonana postać. W sensie, jeżeli chodzi o samego pajączka, to wiadomo, jest to taki powiedzmy zapychacz do motocyklu, bo oczywiście to nie jest on jakoś mega sprytnie jakoś tak, wiecie, tutaj zbudowany, aczkolwiek i tak ma bardzo fajne elementy, na przykład te kryształki oraz oczywiście tutaj to jakby jego oczko, no i sam po prostu jest taki dość uroczy, tak, i bardzo fajnie, że właśnie pojawił się on również w serialu.
A sam złoty smoczy motocykl prezentuje się w ten oto sposób i jest on naprawdę dość ciekawą konstrukcją, ponieważ po pierwsze jest on bardzo lekką ogólnie konstrukcją, na przykład porównując go do motocyklu z 14 sezonu, gdzie mieliśmy motocykl Lloyda, wydaje mi się, że właśnie tamta konstrukcja była troszeczkę cięższa, a tutaj zdecydowanie jest to bardzo lekka konstrukcja, przez co po prostu może być też po prostu jakby fajniejsza do zabawy, możemy sobie tym bardziej swobodnie po prostu jeździć. Jeżeli chodzi o te kółka, też bardzo fajnie są one ogólnie wykonane, bo te z przodu mają już właśnie narzuconą oponę na samą właśnie kółko, a z tyłu oczywiście mamy oponę, która ma takie bardzo fajne złote wykończenia. Ogólnie sam motocykl oczywiście posiada złote wykończenia, bo jest to jednak złoty smoczy motocykl, a nie tylko smoczy, wiadomo. Z przodu jeszcze posiada naprawdę bardzo fajny element ogólnie tej nowej smoczej główki. No i kiedy sobie to otworzymy, w sumie w środku nie ma nic ciekawego. Mógłby tutaj na przykład być jakiś język, coś w tym stylu, no a po prostu nie ma tutaj zupełnie nic. Jako funkcja bawialna nie wiem, czy jest to fajne, ale w sumie możemy sobie tutaj na przykład zasymulować, że ten motocykl pożera jednego z tych wojowników i jakoś tak oto zdaje swój egzamin, ale w sumie jest to dość ciekawa, taka no nietuzinkowa funkcja bawialna, tak? Mamy rzeczywiście naklejki, które pojawiają się tutaj właściwie na masce, mamy jedną, a tutaj jeszcze dwie, no i możemy sobie oczywiście naszego złotego smoczego Jety posadzić. Nie jest to w sumie zbyt wygodne, bo ma on tutaj te skrzydła, więc w sumie nie sprawdzałem tego jeszcze i z tego, co właśnie tutaj widzę, nie wchodzi on na siedząco, więc trzeba go tutaj chyba tylko po prostu na stojąco posadzić. Ale to też nie jest takie zbyt łatwe, więc dość ciekawe to w sumie. Jedyne jak tutaj widzę, że to wchodzi, to właśnie tutaj na stojąco, także muszę to jeszcze potem obczaić, czy na przykład bez skrzydeł by tutaj wszedł, no ale jest to w sumie dość ciekawa opcja, <laughs> no. Mamy też oczywiście inne elementy, na przykład tutaj takie duże złote miecze, a z tyłu jeszcze takie dwa żółciutkie, w sumie całkiem ciekawe piorunki, tak to wygląda. Od dołu tak to się prezentuje, tu jeszcze mamy jakby takie fajne wykończenia takimi szarymi elementami. No i w sumie w gruncie rzeczy ten motocykl jest fajny. Aha, jeszcze jeden plus jest taki, że bez tego jakby bardzo, bardzo łatwo się przewraca. A tutaj pomyślono o tym i mamy taką jakby stópkę, dzięki której właśnie motocykl nam się nie wywróci, więc jest również bardzo fajny tutaj taki, no powiedzmy easter egg. Także podsumowując, tak, polecam Wam zakup smoczego złotego motocyklu Jaya, ponieważ jest naprawdę bardzo fajny zestaw. W sumie niedrogi, no bo kosztuje około 90 zł bez grosza, w sensie tyle katalogowo, możecie go nawet znaleźć taniej. No i po prostu naprawdę jest on bardzo fajnym zestawem. Ja go chciałem kupić od samego początku, aczkolwiek właśnie wtedy po prostu jego ceny były dość dziwne i też był w bardzo dziwnej, ograniczonej właśnie dystrybucji, nie wiadomo dlaczego, ale teraz kiedy da się go kupić już normalnie, to właśnie bardzo Wam go polecam, no bo ta minifigurka Jaya naprawdę wygląda genialnie. Ja mam na razie Kaja, Cola oraz Jaya, no i ten Jay zdecydowanie najbardziej mi się z nich wszystkich podoba, a już w październiku w magazynie Ninjago będziemy mieli Zane'a, więc będę miał wtedy całą czwórkę, także naprawdę fajnie tutaj się wszystko złożyło. A jeżeli wy chcecie, żeby wam się wszystko składało, to oczywiście zostawcie subskrypcję na tym kanale wraz z łapeczką w górę, jeżeli ten odcinek wam się spodobał. No oczywiście dzwoneczkiem, byście nie przegapili kolejnych odcinków na moim kanale, po prostu żebyście dostawali wszystkie powiadomienia. Napiszcie w komentarzu, czy może macie ten zestaw, czy może macie jakieś inne zestawy z LEGO Ninjago z 16 sezonu. Ja posiadam na razie 4 zestawy i wszystkich ich recenzje oczywiście na kanale się pojawiły, więc was do nich odsyłam. No i to było na tyle, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach na tym kanale. Cześć!